Wiadomość o śmierci rodziców przekazała Oliverowi i Jacobowi sąsiadka, która w miarę możliwości się nimi opiekowała. Dorothy Wilson zawsze była miłą i troskliwą kobietą. Nie mogła zrozumieć sąsiadów, którzy pozostawiali swoje małe dzieci samymi na wiele godzin. Są jeszcze takie małe, a co jeśli im się coś stanie? Tak przecież nie wolno, pomyślała. Z punktu widzenia Darcy i Roberta Lopezów nie było jednak o czym mówić. Para kochała sporty ekstremalne i odpoczynek we dwójkę, zapominając zupełnie o tym, że powinni dbać o własne dzieci. Tak też stało się i tym razem, gdy zostawiając Oliviera i Jacoba pod opieką starszej sąsiadki, młodzi rodzice wraz ze znajomymi z pracy wybrali się na krótki rejs wzdłuż wybrzeża Atlantyku. To, co pierwotnie miało być przyjemnym wyjazdem, zamieniło się w koszmar. Wszystko przez potężny front atmosferyczny, który wywołał burze i fale wysokie na kilkadziesiąt metrów. Będąc w epicentrum żywiołu, jacht entuzjastów ryzyka przewrócił się przez silny podmuch wiatru. Niestety wszyscy zginęli. Po otrzymaniu sygnału SOS ratownicy dokładnie zbadali obszar, gdzie doszło do tragedii, ale ciał zmarłych nigdy nie odnaleziono. Taką smutną wiadomość musiała teraz przekazać dzieciom Dorothy Wilson, która szukając odpowiednich słów z politowaniem patrzyła na sieroty. Co teraz? Olivier niedawno skończył 11 lat, Jacob ma tylko 8. Tacy mali i już bez rodziców, pomyślała starsza kobieta ze łzami w oczach. Pani Wilson chętnie wzięłaby chłopców do siebie, ale urzędnicy opieki społecznej odrzucili jej wniosek o adopcję dwójki braci. Z całym szacunkiem, proszę pani, ale ma pani już 65 lat. Co więcej, mieszka pani samotnie. Nie sądzę, aby w przyszłości dała pani radę opiekować się braćmi. Dlatego najlepszym rozwiązaniem w tej sytuacji będzie sierociniec. Rzucił na odchodne inspektor i napisał w notatniku. W tym momencie do gabinetu weszli Jacob i Oliver, którzy wystraszyli się słowa sierociniec. Nie, ja nie chcę iść do domu dziecka. Będę tam tylko karcony i karany za wszystko, płacząc krzyknął Jacob. Oliver, wręcz przeciwnie, zachowywał zimną krew. Jako starszy brat chłopiec zdał sobie sprawę, że sierocińca nie da się uniknąć i nie ma sensu nad tym płakać. Spoglądając na panią Wilson oczami pełnymi łez, Oliver pomachał jej na pożegnanie i razem z bratem skierował się w stronę samochodu pomocy społecznej. Ku wielkiej uldze braci życie w sierocińcu okazało się nie być takim strasznym, jak początkowo sobie wyobrażali. Zdając sobie sprawę z żalu, nauczyciele starali się wspierać nowych wychowanków, którzy po raz pierwszy w życiu stali się częścią tak dużej, przyszywanej rodziny.
W schronisku dobrze ich karmiono. W święta dawano im nawet słodycze, które Oliver zawsze przekazywał młodszemu bratu. Starał się wspierać Jacoba, który był słabszy charakterem i często płakał w nocy, nakrywając głowę kocem. Chłopiec tęsknił za czasami, kiedy wraz z rodzicami i bratem jeździł na nartach w Maine albo też budował zamki na piasku w Miami. To tam zrobił sobie bliznę na brodzie, kiedy to spadł z roweru podczas porannej przejażdżki. Oliver usiadł obok brata i uspokajając go, pogłaskał po głowie. Teraz pozostały im tylko wspomnienia, a to, co kiedyś, nigdy miało już nie wrócić. I tak życie w sierocińcu toczyło się miarowo, niespiesznie, dlatego większość wychowanków miała złudzenie, że tak już będzie zawsze. Czasami zdarzały się dni, kiedy dzieci budziły się i z nadzieją witały dyrektorkę placówki. Uczniowie wiedzieli, że jeśli Penelope Taylor pojawił się na korytarzu z teczką w dłoniach, to u części z nich nastąpią ogromne zmiany. Mogą zyskać przybranych rodziców. To słowo dla każdego oznaczało, że w niedalekiej przyszłości będą mogli mieć kochającą rodzinę. Ciekawe, ciekawe, czy kiedykolwiek ktoś nas adoptuje. Byłoby super. Cały dzień moglibyśmy oglądać telewizję albo grać na konsoli. Ważne, abyśmy mogli robić to razem, rzucił rozmarzony Jacob. Oczywiście, że razem. Jakżeby inaczej. Jestem pewien, że pani Taylor ma to na uwadze, powiedział Oliver. Oczywiście jedenastolatek jeszcze nie wiedział, że właśnie wtedy Penelope Taylor pokazywała potencjalnym kandydatom do adopcji teczkę z ich aktami osobowymi. W rzeczywistości niewiele było osób, które chciałyby przyjąć obu chłopców w tym wieku do swojej rodziny. Byli jednak pojedynczy zainteresowani. Jednocześnie różnica między nimi była tak duża, że pani Taylor nie od razu wiedziała, komu wydać dzieci. Margaret i William Miller byli zamożnymi przedsiębiorcami, którzy po serii nieudanych prób zajścia w ciążę zdecydowali się na adopcję. Z kolei Samantha i John White należeli do klasy średniej i nie mieli raczej kont bankowych na Kajmanach. Obie rodziny łączyła tylko jedna rzecz – bezdzietność. Decydując się najpierw porozmawiać z państwem White, pani Taylor zaprosiła ich do swojego gabinetu. Kobieta bardzo chciała związać braci z nową rodziną, ale jednocześnie ich nie rozdzielać, ani nie rozrywać ich więzi rodzinnych. Gdy jednak przedstawiła swoją propozycję Samancie i Johnowi, na twarzach małżonków od razu pojawiło się zakłopotanie i niepokój.
Niestety nie. Nie możemy wziąć dwóch braci naraz. Nasze finanse nam na to nie pozwolą. Chcielibyśmy wziąć tylko młodszego z braci, powiedziała Samantha White, z trudem powstrzymując emocje. Po jej odpowiedzi na czole Penelope Taylor pojawiły się głębokie zmarszczki. Dyrektorka sierocińca miała jeszcze jedną rodzinę, którą według jej wiedzy stać było na przyjęcie obu braci naraz. Po poproszeniu Samanthy i Johna, aby zaczekali w holu, pani Taylor wezwała do siebie państwa Millerów. Margaret i William cierpliwie wysłuchali dyrektorki, po czym jednogłośnie oświadczyli, że chcieliby adoptować tylko jednego z braci. Chcemy adoptować najstarszego, Olivera. Ma 11 lat i wydaje się całkiem bystry. Będziemy mogli zapewnić mu wszystko, czego tylko potrzebuje, powiedział William Miller. Po takiej odpowiedzi Penelope Taylor stanęła przed bardzo trudnym dylematem. Albo rozdzielić braci i dać im szansę na znalezienie rodziny, albo pozostawić ich w sierocińcu jeszcze przez kilka miesięcy, a może nawet lat. Decyzja nie była łatwa, a kiedy chłopcy się o tym dowiedzieli, ich oburzenie nie znało granic. Ale jak to? Nie chcę iść do rodziny zastępczej bez mojego brata. Kto się mną zaopiekuje, a kto mi da słodycze? Ze łzami w oczach krzyknął Jacob. Nie denerwuj się, to nie na zawsze. Na pewno się spotkamy, gdy dorośniemy. Obiecuję ci, słyszysz? Po prostu bądź dobrym synkiem i słuchaj nowych rodziców. Dobrze? Starając się zachować spokój, odparł Oliver. Chłopcu było bardzo źle na duszy, ale nie mógł sobie pozwolić na płacz przed Jacobem. Oliver od dawna uważał się za odpowiedzialnego względem młodszego brata i dlatego życzył mu jak najlepiej. Dlatego też namówił Jacoba, by pogodził się z decyzją dyrektorki sierocińca i przygotował się do przeprowadzki do nowej rodziny. Po rozstaniu Olivera i Jacoba Penelope Taylor było bardzo przykro. To pierwszy raz w jej karierze, kiedy musiała oddać dwójkę braci do różnych rodzin. Kobieta doskonale jednak zdawała sobie sprawę, że w ten sposób pomogła im znaleźć nowe domy, w których będą kochani i otaczani troską. Bądźcie szczęśliwi! Niech wszystko się wam układa! Powiedziała pani Taylor, wypełniając dokumenty do adopcji. Około 2 tygodni później Oliver i Jacob widzieli się po raz ostatni, po czym udali się do swoich nowych rodzin, które nie mogły się doczekać ich przybycia. Czas jakby mijał więc z nową energią, odliczając dni, miesiące, lata. I tak minęło ich aż 18.
Z przerażonego jedenastolatka Oliver zmienił się w eleganckiego, przystojnego bankiera, który dzięki wsparciu przybranych rodziców otrzymał doskonałe wykształcenie na Harvardzie. W wieku 29 lat Oliver miał wszystko, o czym mógł tylko pomarzyć. Ukochaną żonę, duży, wygodny dom i drogi, luksusowy samochód. Jedyną rzeczą, która niepokoiła mężczyznę dzień i noc, były dalsze losy jego młodszego brata Jacoba. Tak się jednak złożyło, że po rozstaniu u drzwi sierocińca 18 lat temu bracia nie widzieli się już nigdy więcej. Oczywiście Oliver próbował odnaleźć swojego brata i nawet wynajął w tym celu kilku prywatnych detektywów. Jednak pomimo wszelkich starań poszukiwania nie przyniosły żadnych rezultatów. Jacob przepadł jak kamień w wodę. Kierownictwo sierocińca również nie było w stanie pomóc młodemu bankierowi, ponieważ do tego czasu Penelope Taylor już zmarła, a jej osobiste archiwum uległo zniszczeniu w trakcie pożaru. To jakieś fatum. Zawsze wpadam na niewidzialną ścianę, jakby ktoś lub coś uniemożliwiało mi odnalezienie mojego brata, powiedział Oliver swojej żonie. Linda była mądrą kobietą, która doskonale rozumiała swojego męża. Dlatego starała się jak najlepiej pomóc Oliverowi w odnalezieniu jego brata. Czas mijał, a poszukiwania nadal nie dawały nic. Fakt ten niewypowiedzianie denerwował Olivera, który wciąż czuł się odpowiedzialny za życie Jacoba. Jako bankier często przeglądał sprawy dłużników i w większości przypadków odwiedzał ich nawet bez udziału windykatorów. Tak się też stało i tego dnia, kiedy zabierając akt trzech szczególnie uporczywych dłużników, udał się pod wskazane adresy. Młody bankier nigdy nie unikał kontaktów z klientami, których nie tylko cenił, ale i także szanował. Przy pierwszych dwóch adresach Oliver załatwił sprawę w kilka minut, ale przy trzecim czekała go ciekawa niespodzianka. Wszystko zaczęło się od tego, że przez długi czas nikt nie otwierał drzwi do starego, zniszczonego domu. Gdy to jednak nastąpiło, Oliver ujrzał przed sobą dość bladą kobietę w wieku około 25 lat, z zaokrąglonym brzuchem ukrytym pod szlafrokiem, który ledwo do niego przylegał. Przepraszam, wiem, że pan jest pewnie z banku. Brałam teraz kąpiel i nie mogłam od razu otworzyć drzwi. A do tego jestem w ciąży i nie mogę chodzić zbyt szybko, wyjaśniła gospodyni domu, spuszczając wzrok z poczuciem winy. W tym momencie Oliver, być może po raz pierwszy w swojej praktyce bankowej, poczuł się wyjątkowo nieswojo.
Kobieta w ciąży, mieszka w ruderze. Nic dziwnego, że ma problemy ze spłatą kredytu, pomyślał bankier. Tymczasem gospodyni serdecznie zaprosiła Olivera do środka. Panie Miller, ja rozumiem, że spóźniłam się ze spłatą raty, ale niestety mój mąż zmarł 6 miesięcy temu. Był taksówkarzem i zderzył się czołowo z pijanym kierowcą, który jechał pod prąd. Nalewając bankierowi herbaty, zaczęła tłumaczyć kobieta. Oliver po raz kolejny poczuł się bardzo nieprzyjemnie. Z boku wyglądało to, jakby przyszedł do dłużnika tylko w jednym celu, aby bez względu na wszystko wyciągnąć od niej pieniądze. Wszystko rozumiem. Znam się na analizach sytuacji, zauważył ostrożnie Oliver. Jak się później okazało, pani domu nazywała się Rachel White, była wdową od pół roku. Czując się nieswojo pod spojrzeniem kobiety, Oliver próbował ją uspokoić i skierować rozmowę na zupełnie inny tor. W głębi duszy bankier już dawno zdecydował, że daruje dług tej pogrążonej w smutku kobiecie, która w dodatku nosi pod sercem dziecko. To dziwne. Wydaje mi się, że już gdzieś pana widziałam. Chociaż to mało prawdopodobne, abyśmy mieli wspólnych znajomych, powiedziała Rachel, marszcząc czoło. Oliver przecząco pokręcił głową i gdy już miał tylko wstać od stołu, zobaczył na ścianie coś, czego nie zauważył od samego początku. Było to zdjęcie w czarnej ramce. Przedstawiało mężczyznę po dwudziestce z małą blizną na brodzie, której kształt Oliver znał od dzieciństwa. Jacob? Wciąż nie wierząc własnym oczom, krzyknął bankier. Rachel natychmiast zmieniła wyraz twarzy i blednąc zapytała. Tak, to Jacob. Znał pan mojego męża? W tym momencie w oczach Olivera pojawiły się łzy, które spłynęły po jego policzkach słonym gradem. Bankier pamiętał wszystko. Śmierć rodziców, sierociniec i przysięgę złożoną młodszemu bratu. Znalazłem cię, Jacob, przełykając gulę w gardle, szepnął. Zdumiona Rachel stała w pobliżu i nie mogła uwierzyć, że taki człowiek sukcesu, bankier, płakał przy zdjęciu jak dziecko. Dopiero trochę później dowiedziała się, że Oliver był bratem, o którym tak wiele mówił jej zmarły mąż. Jacob zawsze na pana czekał. On pana szukał, ale bezskutecznie. Wiem, że dorastał w biednej rodzinie, która oddała go do sierocińca. Dlatego życie Jacoba tak się potoczyło, powiedziała Rachel, roniąc przy tym łzy.
Oliver podszedł do kobiety i ją objął. Nie martw się. Od teraz ty i twoje nienarodzone dziecko nie będziecie już niczego więcej potrzebować. Otworzę konto bankowe na twoje nazwisko, przeleję tam trochę pieniędzy. Jacob niewiele miał w tym życiu, więc niech przynajmniej będzie spokojny w niebie, powiedział drżącym głosem Oliver. Bankier wiedział, że życie w biedzie to nie była wina jego brata. 18 lat wcześniej ośmioletni chłopiec o imieniu Jacob miał nieco mniej szczęścia niż jego starszy brat, który przypadkiem trafił do bogatszej rodziny. Opiekując się żoną zmarłego brata, Oliver zrobił wszystko, aby Rachel nigdy więcej nie zaznała biedy ani smutku. W każdą niedzielę młody bankier przychodził na grób Jacoba, aby przekazać młodszemu bratu najświeższe wiadomości. Patrząc na te wzruszające sceny, dozorca cmentarza również nie mógł powstrzymać łez. Staruszek nie wiedział dokładnie, kim dla Olivera był zmarły mężczyzna, ale był pewien, że za życia między tymi ludźmi istniała silna więź, która nie zniknęła nawet po śmierci jednego z nich. W głębi duszy dozorca był pewien, że prędzej czy później mężczyźni na pewno się spotkają, ale jednocześnie modlił się, by jednak stało się to jak najpóźniej.